Witam Was w kolejnym odcinku z serii MATpowtórki, czyli trening przed egzaminem ósmoklasisty. Dzisiaj zajmiemy się obliczeniami procentowymi. Jeżeli chodzi o plik z zadaniami, które zostaną omówione w materiale, to na mojej stronie na Facebooku możecie go sobie pobrać w wersji P D F. Przejdźmy zatem do zadań. Zadanie pierwsze jest zadaniem przygotowanym przez C K E i umieszczonym w zestawie zadań powtórkowych dwa tysiące dwudziestego. Brzmi następująco. W kwietniu sprzedano sześćdziesiąt opakowań lodów, a w maju sto pięćdziesiąt opakowań tych lodów. O ile procent sprzedaż lodów była wyższa w maju niż w kwietniu? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czyli z treści zadania wiemy, że sześćdziesiąt to liczba opakowań lodów sprzedanych w kwietniu, a sto pięćdziesiąt to liczba opakowań lodów sprzedanych w maju. Pytanie brzmi, o ile procent sprzedaż tych lodów była wyższa w maju niż w kwietniu? Aby odpowiedzieć, o ile procent była wyższa, najpierw musimy wiedzieć, o ile więcej lodów sprzedano w maju niż w kwietniu, czyli od stu pięćdziesięciu odejmujemy sześćdziesiąt i otrzymujemy dziewięćdziesiąt. Teraz musimy zastanowić się, jakim procentem liczby sześćdziesiąt stanowi liczba dziewięćdziesiąt, czyli jakim procentem liczby sześćdziesiąt jest liczba dziewięćdziesiąt. Zapisujemy to następująco. dziewięćdziesiąt sześćdziesiątych razy sto procent, bo dziewięćdziesiąt z ilu? Z sześćdziesięciu i to domnażamy przez sto procent. Aby sobie to uprościć, możemy sobie po jednym zerze skrócić. No i dziewiątkę z szóstką tak samo możemy podzielić to przez trzy, skrócić przez trzy, czyli w liczniku mamy trzy, a w mianowniku dwa. No i teraz mamy trzy drugie razy sto procent. trzy razy sto to trzysta, czyli mamy trzysta drugich procent, no a trzysta drugich to sto pięćdziesiąt. Zatem wybieramy odpowiedź B, sto pięćdziesiąt procent. Zadanie drugie również jest z tego samego zestawu co zadanie pierwsze i brzmi tak. Właściciel sklepu, sprzedając pewien towar po siedemdziesiąt pięć złotych za sztukę, zarabia dwa procent tej kwoty. Ile sztuk tego towaru musi sprzedać, aby zarobić trzysta złotych? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czyli jeżeli sprzeda towar za siedemdziesiąt pięć złotych, to zarabia z tego dwa procent. Czyli my chcemy wiedzieć, ile to jest dwa procent z siedemdziesięciu pięciu złotych. Wiemy, że jeden procent tej kwoty to siedemdziesiąt pięć groszy, bo to jest jedna setna z siedemdziesięciu pięciu złotych, czyli siedemdziesiąt pięć setnych złotówki, czyli siedemdziesiąt pięć groszy. Skoro jeden procent tej kwoty to siedemdziesiąt pięć groszy, to dwa procent to będzie drugie tyle, czyli siedemdziesiąt pięć groszy razy dwa, czyli złoty pięćdziesiąt. Zatem dwa procent kwoty siedemdziesiąt pięć złotych równa się jeden i pięćdziesiąt setnych złotówki.
I teraz pytanie jest następujące. Ile sztuk tego towaru musi sprzedać, aby zarobić trzysta złotych? Wiemy, że przy jednej takiej sprzedaży zarabia złoty pięćdziesiąt, czyli ile razy w trzystu mieści się złoty pięćdziesiąt. Takie działanie. Spójrzcie teraz na tę drugą liczbę, czyli na dzielnik. Mamy jeden i pięćdziesiąt setnych. To jedno zero możemy sobie skrócić, no bo w ułamku dziesiętnym, jeśli na końcu po przecinku występują nam jakieś zera, to możemy sobie je skrócić. Więc mamy trzysta podzielone przez jeden i pięć dziesiątych. No i teraz przy takim dzieleniu, w tej drugiej liczbie, czyli w naszym dzielniku, chcemy tego przecinka się pozbyć, chcemy go wyrzucić na sam koniec tej liczby, czyli przesuniemy go o jedno miejsce w prawo. Jeśli tak zrobimy w dzielniku, to w dzielnej musimy zrobić dokładnie to samo. Nasza dzielna to trzysta. Jeśli chcemy przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawo, to najpierw musimy go sobie wyobrazić, że on stoi na końcu tej liczby, no bo liczba trzysta to jest to samo co trzysta, przecinek i po przecinku same zera. No i przesuwamy się o jedno miejsce w prawo, czyli tak jak tutaj jest zaznaczone, więc musimy dopisać sobie jedno zero. Zatem nasze działanie to trzy tysiące podzielone przez piętnaście. I teraz wiemy, że w trzydziestu piętnaście mieści się dwa razy, czyli piszemy sobie dwa, no i te dwa zera dopisujemy. Zatem odpowiedź to dwieście. Zadanie trzecie. W wyborach na przewodniczącego klasy kandydowało troje uczniów: Jacek, Helena i Grzegorz. Każdy uczeń tej klasy oddał jeden ważny głos. Jacek otrzymał dziewięć głosów, co stanowiło trzydzieści sześć procent wszystkich głosów. Helena otrzymała o sześć głosów więcej niż Grzegorz. Oblicz, ile głosów otrzymała Helena, a ile Grzegorz. Zapisz obliczenia. Czyli wiemy, że dziewięć jest to liczba głosów, jakie otrzymał Jacek. Z treści zadania wiemy, że te dziewięć głosów stanowi trzydzieści sześć procent wszystkich głosów, które zostały oddane, czyli trzydzieści sześć procent to dziewięć głosów. W takim razie, jeśli podzielimy sobie to przez dziewięć, to otrzymamy, że cztery procent to jeden głos. A my chcemy znać sto procent, chcemy wiedzieć, ile oddano wszystkich głosów. No to za cztery procent, jak pomnożymy przez dwadzieścia pięć, to otrzymamy sto procent, czyli mnożymy sobie przez dwadzieścia pięć i mamy, że sto procent to dwadzieścia pięć głosów. Czyli wszystkich uczniów, wszystkich tych głosów, które zostały oddane, było dwadzieścia pięć. I teraz dalej wiemy, że Helena otrzymała o sześć głosów więcej niż Grzegorz. Czyli jeżeli literką X oznaczymy sobie liczbę głosów, jakie otrzymał Grzegorz, to Helena otrzymała o sześć więcej, czyli X dodać sześć.
I teraz wcześniej policzyliśmy już, że tych wszystkich głosów było dwadzieścia pięć, więc możemy zapisać sobie takie równanie. dziewięć dodać x, dodać x, dodać sześć równa się dwadzieścia pięć, bo jak dodamy do siebie te wszystkie dane, które w tych trzech pierwszych linijkach sobie wypisaliśmy, to otrzymamy dwadzieścia pięć. Czyli jak do liczby głosów, jakie otrzymał Jacek, dodamy głosy oddane na Grzegorza i do tego jeszcze głosy oddane na Helenę, to otrzymamy dwadzieścia pięć. To, co widzimy po lewej stronie naszego równania, sobie upraszczamy i otrzymujemy dwa x dodać piętnaście równa się dwadzieścia pięć. Obustronnie odejmujemy piętnaście i otrzymujemy dwa x równa się dziesięć. Obustronnie dzielimy przez dwa i mamy x równa się pięć. No dobrze, to w takim razie wróćmy do tego, co wypisywaliśmy na górze. Zapiszemy sobie w formie tabelki to, co już ustaliliśmy, czyli po lewej stronie będziemy wypisywali kandydatów, a po prawej stronie liczbę głosów. Mamy Jacka, Grzegorza i Helenę. Jacek otrzymał dziewięć głosów, to było wiadomo już z treści zadania. Grzegorz otrzymał x głosów, a my obliczyliśmy, że x jest równy pięć, czyli otrzymał pięć głosów. A Helena o sześć więcej niż Grzegorz, czyli jedenaście. I mieliśmy obliczyć, ile głosów otrzymała Helena, a ile Grzegorz. No to zapisujemy odpowiedź. Grzegorz otrzymał pięć głosów, a Helena jedenaście głosów. Zadanie czwarte. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. I pierwsze zdanie jest takie. sto dwadzieścia procent liczby sto osiemdziesiąt to tyle samo, co sto osiemdziesiąt procent liczby sto dwadzieścia. Czyli tak, mamy obliczyć, ile to jest sto dwadzieścia procent liczby sto osiemdziesiąt. Wiemy, że sto procent liczby sto osiemdziesiąt to sto osiemdziesiąt. No a dwadzieścia procent to będzie pięć razy mniej, bo dwadzieścia procent jest pięć razy mniejsze niż sto procent. Czyli sto osiemdziesiąt dzielimy przez pięć i otrzymujemy trzydzieści sześć, czyli dwadzieścia procent liczby sto osiemdziesiąt to trzydzieści sześć. No a sto dwadzieścia procent to jest sto procent dodać dwadzieścia procent, czyli do stu osiemdziesięciu dodajemy trzydzieści sześć i otrzymujemy dwieście szesnaście. Czyli sto dwadzieścia procent liczby sto osiemdziesiąt to dwieście szesnaście. Teraz chcemy obliczyć sto osiemdziesiąt procent liczby sto dwadzieścia. Postępujemy bardzo podobnie. sto procent liczby sto dwadzieścia to oczywiście sto dwadzieścia. dwadzieścia procent liczby sto dwadzieścia to będzie dwadzieścia cztery, bo to będzie pięć razy mniej. sto procent jak podzielimy przez pięć, to otrzymamy dwadzieścia procent. sto dwadzieścia jak podzielimy przez pięć, otrzymamy dwadzieścia cztery.
No i teraz osiemdziesiąt procent to będzie sto procent odjąć dwadzieścia procent, czyli jak od stu dwudziestu odejmiemy dwadzieścia cztery, otrzymamy dziewięćdziesiąt sześć. Zatem osiemdziesiąt procent liczby sto dwadzieścia to dziewięćdziesiąt sześć. Można od tych stu dwudziestu odjąć dwadzieścia cztery, albo można by też było te dwadzieścia procent liczby sto dwadzieścia pomnożyć przez cztery. To by było dokładnie to samo. W takim razie sto osiemdziesiąt procent liczby sto dwadzieścia to będzie te sto procent, czyli sto dwadzieścia, dodać osiemdziesiąt procent, czyli dziewięćdziesiąt sześć. I otrzymamy dwieście szesnaście, czyli tyle samo, co w tej pierwszej części po lewej stronie, zatem zaznaczamy prawda. I druga część zadania, to sobie zmażemy. Mamy dwadzieścia procent liczby trzydzieści sześć, to tyle samo, co czterdzieści procent liczby osiemnaście. Czyli na początku obliczamy dwadzieścia procent liczby trzydzieści sześć. Wiemy, że dziesięć procent liczby trzydzieści sześć to trzy i sześć dziesiątych. Ten przecinek o jedno miejsce w lewo przesunęliśmy. W takim razie dwadzieścia procent liczby trzydzieści sześć to drugie tyle, czyli siedem i dwie dziesiąte. Podobnie w tym drugim przypadku chcemy obliczyć czterdzieści procent liczby osiemnaście. Wiemy, że dziesięć procent liczby osiemnaście to jeden i osiem dziesiątych, no a czterdzieści procent to będzie cztery razy tyle, czyli jeden i osiem dziesiątych mnożymy przez cztery i otrzymujemy siedem i dwie dziesiąte, czyli tyle samo, zatem zaznaczamy prawda. Zadanie piąte. Na diagramie przedstawiono informację, jaki procent meczów w ciągu całego sezonu drużyna piłkarska zakończyła wygraną, jaki przegraną, a jaki remisem. W ciągu całego sezonu drużyna wygrała dziesięć meczów. Ile meczów w sezonie ta drużyna przegrała? Zapisz obliczenia. Z tego diagramu wynika, że mecze zremisowane stanowiły czterdzieści pięć procent wszystkich meczów. Mecze wygrane to było dwadzieścia pięć procent, no a mecze przegrane nie mamy podpisanego. czterdzieści pięć dodać dwadzieścia pięć to siedemdziesiąt, czyli te mecze przegrane to będzie trzydzieści procent, no bo te wszystkie razem wzięte, zremisowane, wygrane i przegrane, muszą nam dawać sto procent. No dobrze. I teraz z tego, co mamy napisane pod diagramem, wi-, wiemy, że w ciągu całego sezonu drużyna wygrała dziesięć meczów, a wiemy, że mecze wygrane stanowiły dwadzieścia pięć procent wszystkich meczów. Czyli zapisujemy, że dwadzieścia pięć procent to było dziesięć meczów. Mnożymy sobie zatem przez cztery, bo my chcemy znać sto procent, czyli mamy sto procent, to będzie czterdzieści meczów, czyli wszystkich tych meczów było czterdzieści. I pytanie jest, ile meczów w sezonie ta drużyna przegrała? Wiemy, że przegrała trzydzieści procent z ilu? No ze wszystkich, czyli z czterdziestu meczów. Czyli chcemy policzyć trzydzieści procent z czterdziestu meczów. Wiemy, że sto procent to te czterdzieści meczów. Podzielmy sobie przez dziesięć, otrzymamy, że dziesięć procent to cztery mecze, no a trzydzieści procent to trzy razy więcej, czyli mnożymy przez trzy i otrzymujemy trzydzieści procent, to będzie dwanaście meczów. Odpowiedź brzmi, ta drużyna przegrała dwanaście meczów w sezonie. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.